Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne. A to czytanie jest na maj 2025 i dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem Skorpiona. Moi kochani, cieszę się, że możemy tutaj się spotkać. Cieszę się, że tutaj zaglądacie i mam nadzieję, że to czytanie będzie dla Was w tym szczególnym miesiącu maju, <laughs> być może też szczególnym czytaniem. Zobaczymy, co karty nam tutaj pokażą. Maj jest chyba takim najpiękniejszym miesiącem w roku i maj jest miesiącem przede wszystkim miłości. I miejmy nadzieję, że dla niektórych z Was, którzy są samotni, czekają na tą miłość, czekają na tego drugiego człowieka, który Wasze życie wzbogaci. Być może właśnie ktoś taki się pojawi, a dla wszystkich innych miejmy nadzieję, że te relacje, które w Waszym życiu już są, czy to są relacje zawodowe, w życiu prywatnym, czy w sąsiedztwie, rodzinne i tak dalej, miejmy nadzieję, że te relacje będą w tym miesiącu i również później, na dłużej, będą się rozwijać i będą takie bardzo, bardzo przyjazne. Kochani, lecimy. Pierwsza karta, siła, wasz temat, to co będzie pomagało lub przeszkadzało, cesarzowa, wasza świadomość, kapłan, wasza podświadomość, królowa miecza. To, co było, siódemka kielichów, to, co będzie, piątka buław, wasza energia, królowa kielichów, energia zewnętrzna, piątka mieczy, obawy lub nadzieje, kapłanka i karta na przyszłość, kochankowie. No i mamy tych kochanków. Zobaczymy, jak karty leżą. Wow, trochę za wysoko. Nie utrafiło mi się. Ok, teraz jest lepiej. Przesuniemy. Przesuniemy na dół, może lepiej będzie widać. Kochani, waszym tematem jest siła. Siła jest kartą siły. <laughs> Co tu dużo mówić? Siły. Tutaj widzimy tego lwa. My czasami chcemy mieć taką siłę, takiego lwa, takiego ogromnego zwierzaka, po to, żeby nasze cele zdobywać, żeby przeszkody, jakie życie nam stawia, z lekkością pokonywać.
Ale ta siła jest po prostu nam potrzebna do życia. I bardzo dużo ludzi właśnie często narzeka, ach, nie mam siły, a nie dam sobie rady i tak dalej, i tak dalej. Ale to są tylko takie fazy, to są tylko takie dni czasami, tak? Kiedy czujemy się właśnie tacy bezsilni, a tak ogólnie to my mamy duży potencjał w sobie, mamy ogromną siłę w sobie, tylko czasami trzeba tą siłę z siebie wydostać, wygrzebać, bo naprawdę w nas siedzi ogromny, ogromny potencjał. Siła też jest kartą z równowagi, bo jakby nie było, aby mieć siłę życiową, trzeba być też tak, z takim zrównoważonym człowiekiem, mieć taki balans emocjonalny. Emocje oczywiście to jest źródło energii. Jeżeli te emocje są właśnie takie harmonijne, mają taki balans, to mamy tą energię. Jeżeli coś nas emocjonalnie wyżera, to bardzo szybko też tracimy te siły. Także emocje, uczucia, na to musimy zwracać w życiu uwagę, żeby się zbyt wiele nie angażować niepotrzebnie i właśnie aby ta nasza bateria nie została wyładowana, bo później ciężko naładować. Ale mamy tutaj cesarzową, karta bardzo piękna, tutaj będzie pomagająca w waszym temacie w tym miesiącu, a cesarzowa jest kartą Matki Boskiej, ja to tak nazywam, kartą dobroci, pokazującą kogoś, kto jest naprawdę takim aniołem, kogoś, kto kieruje się przede wszystkim dobrocią, kieruje się wartościami życiowymi, pozytywnymi takimi wartościami, wszystkim, czym my właściwie ludzie powinniśmy się kierować w naszym życiu. I oczywiście nie tylko wewnętrznie, tutaj jest bardzo dużo piękna i dobroci, ale również zewnętrznie. Cesarzowa to też jest piękność zewnętrzna i ja mam takie uczucie, że wy będziecie w tym miesiącu czuć się jak cesarzowa, czuć tą swoją piękność wewnętrzną, ale też zewnętrzną. Być może ktoś zwróci wam na to uwagę, być może zostaniecie docenieni. Zobaczymy, co tu jeszcze karty dopowiedzą. Wow, gwiazda. Gwiazda, czwórka mieczy i czarodziej. No, mocne karty. Gwiazda oczywiście jest kartą spełnienia marzeń, deptania sobie tej ścieżki do spełnienia marzeń, spełnienia naszych życzeń. I czasami ciężko jest tą ścieżkę sobie wydeptać, aby nasze marzenia się spełniły, a niekiedy jakoś łatwo nam przychodzi to wszystko i zauważamy, że ta ścieżka już jest. Nie musimy sobie nic deptać. Jakoś się sama ułożyła. Życie nam daje ten kierunek i łatwiej jest iść. I tak to w życiu jest, że raz ciężej jest podążać za naszymi marzeniami, celami, a niekiedy jest łatwiej, ale przed każdym wyzwaniem powinniśmy troszeczkę odpocząć. Tutaj mamy tą kartę odpoczynku, regeneracji, czwórka mieczy. Powinniście się przygotować tutaj do jakiegoś wyzwania, bo tutaj widać, że aby tej energii nabrać, żeby za waszymi marzeniami podążać, musicie troszeczkę też się zregenerować, tak? Uspokoić się, trochę może odpocząć, być może gdzieś pojechać, a czasami też jest dobrze nie myśleć o niczym. Skierować myśli, bo oczywiście my myślimy ciągle, my musimy myśleć, my już jesteśmy tak stworzeni, ale są myśli, które nas wyżerają, że tak powiem, które nas żerają, mogę tak to nazwać, czyli przez które tracimy ogrom energii, a są myśli, które są lekkie i które nam dają tą energię. Także tutaj musicie się też zastanowić, jakie myśli wybierać, o czym myśleć, aby tą energię zatrzymać, bo ta energia będzie Wam tutaj bardzo potrzebna w tym miesiącu. Mamy również czarodzieja, karta nieskończonych możliwości, karta takiego żonglowania w życiu. Niekiedy jest tak, że właśnie dostajemy te możliwości i umiemy tymi możliwościami żonglować, czyli ogarnąć to wszystko. Tak pokierować sytuacją, żeby jak najlepiej z tej sytuacji coś dla siebie pożytecznego zrobić. A tutaj właśnie chodzi o te wasze marzenia, chodzi o te wasze życzenia. Także mi się wydaje, że w tym miesiącu będziecie mieli dużo różnych możliwości, albo być może dla niektórych to będzie więcej możliwości, dla niektórych może z was będzie to tylko jedna możliwość, jedna szansa, ale ogromna szansa, żeby właśnie to marzenie, które macie, takie jedno, ale ważne marzenie, żeby to marzenie spełnić, żeby to życzenie w końcu stało się rzeczywistością. I musicie tutaj troszeczkę tylko w tym miesiącu, tak jak powiedziałam, do tego się przygotować, a to przygotowanie to nie będzie tutaj jakaś walka lub łamanie sobie głowy, jak to zrobić, tylko po prostu wyluzować się, uspokoić się, wyspać się, najeść się, odpocząć, pójść na spacer, dużo nie myśleć, a rozwiązanie i droga sama wam się pokaże. W waszej świadomości macie kapłana, a kapłan jest kartą mądrości życiowej i w waszej energii macie królową kielichów. I tutaj znowu jest ten balans. Znowu jest takie troszeczkę bujanie w obłokach, to wam będzie potrzebne w tym miesiącu, tak jak powiedziałam, i im więcej będziecie może właśnie zwracać uwagę na to, żeby się uspokoić, żeby się wyluzować i tak dalej, wtedy więcej będziecie mieli energii i więcej też pomysłów będzie przychodziło wam do głowy i być może poczujecie, że jesteście na dobrej drodze, że wasza intuicja, tutaj macie intuicję kapłankę, macie właśnie tego kapłana, tutaj wasza świadomość też pokazuje, że jesteście na dobrej drodze. I ja często czytam w różnych przekazach, w internecie na przykład, lub w jakichś książkach, już tutaj nie będę mówiła, <laughs> jakie to są tytuły, ale często czytam w takich moich ulubionych właśnie w przekazach, że jeżeli my jesteśmy spokojni, mamy taki wewnętrzny spokój, to wtedy jest łatwiej pracować naszej podświadomości. Nasza podświadomość kieruje nami, nasza podświadomość daje nam rozwiązania. I to jest bardzo ważne, żeby również zaufać życiu, zaufać sobie, jeżeli chodzi o nasze życzenia życiowe, nasze marzenia życiowe i nie robić czegoś na siłę. Wtedy wszystko przyjdzie do nas, samo przyjdzie do nas, tylko życiu trzeba zaufać, tak? To jest bardzo ważne. Zaufać życiu, wyluzować się. I w takim stanie takiego dobrostanu duchowego przyjdą dobre pomysły, przyjdzie mądrość do nas życiowa, będziemy widzieć pewne rzeczy bardziej klarownie, będziemy mogli sytuacją mądrzej pokierować, swoim życiem mądrzej pokierować ogólnie i wtedy poczujecie, że macie tą siłę do działania, macie siłę do podejmowania decyzji i tak dalej. Także ten spokój wewnętrzny jest ważny, aby kierować swoim życiem mądrze, można tak powiedzieć, tak? Ten spokój wewnętrzny, kochani, na tym musicie w tym miesiącu popracować, zwrócić na to uwagę, wtedy będzie, tak jak powiedziałam Wam, łatwiej znaleźć również drogę do swojej intuicji i rozumieć to, co Wam serce mówi, to, co Wam mówi Wasza intuicja.
W waszej podświadomości macie królową mieczy. I tutaj w podświadomości widać, jest taka kontrolerka, ja ją nazywam tą królową mieczy, taka wojowniczka, ktoś, kto walczy o siebie, ktoś, kto jest niezależny, kto właśnie czuje tą swoją autonomię i nie jest z nikim związany w taki sposób, żeby ktoś mógł tutaj ogromny wpływ mieć na to, co się w waszym życiu dzieje. Tutaj jesteście sami dla siebie, sami będziecie podejmować mądre i dobre decyzje. Dziesiątka kielichów, mądre, dobre decyzje po to, żeby się cieszyć życiem, żeby, no i macie piękne karty, żeby się cieszyć życiem, żeby się cieszyć swoją rodziną, swoimi bliskimi, swoim partnerem, dziećmi, tymi wszystkimi ludźmi, których macie wokół siebie i z nimi cieszyć się tym, co do was idzie, co idzie i co jest w waszym życiu. As monet, karta nowych inwestycji. Spójrzcie, jak tą monetę tutaj ta dziewczyna czy ten chłopak, te ręce, powiem tak ogólnie, zasadzają w ziemię, żeby ona dawała plony, żeby rosła i żeby była silna, żeby człowiek mógł się cieszyć z tej inwestycji. I macie słońce. Słońce jest piękną, piękną kartą mówiącą właśnie o tych pozytywnych, o tej pozytywnej energii, o tych pozytywnych stronach naszego życia, ale cóż by była ta karta warta, jeżeli byśmy sami siedzieli w takiej ciemności. My nie dostrzeżemy wtedy tego słońca, my nie dostrzeżemy tego pozytywnego, jeżeli nasze myśli będą krążyły ciągle wokół czegoś negatywnego. Także tutaj też to pozytywne myślenie, to nastawienie takie pozytywne do życia jest bardzo ważne, zaufanie życiu i czekanie i cieszenie się tym słońcem, tą pozytywną energią, tym dobrem, jakie w życiu jest i nie koncentrowanie się na tym, co może by się stać złego, a się nie stało, tak? Bo my często lubimy sobie też jakieś pofantazjować negatywnie i tutaj to pozytywne musi procentować w waszym życiu i wy będziecie o to walczyć w tym miesiącu. Walczyć, ale powiem z taką błogością, z taką elastycznością. Będziecie bardzo przyjaźnie do życia nastawieni i mam nadzieję, że wtedy życie będzie wam odpłacać tym samym. W energii zewnętrznej widzimy piątkę mieczy. Ktoś jest na zewnątrz, kto, no, można powiedzieć, przeżył czy przeżywa jakieś niepowodzenie życiowe. Ale widzimy Głupca, dwójkę mieczy i wisielca. Głupiec jest kartą nowego początku, trochę takiej naiwności życiowej. Być może ten człowiek tutaj się trochę dołuje, że coś w życiu zrobił nie tak, że mógł inaczej postąpić i żałuje czegoś. Tutaj właśnie ten głupiec jest, czyli początek czegoś nowego. Ten człowiek miał możliwość jakiegoś nowego początku i wy w tym też mieliście swoją rolę, ale ten człowiek tego nie wykorzystał do końca, tak jak chciał, ona czy on. W każdym razie tutaj widać, że żałuje czegoś. Dwójka mieczy, ten ktoś liczy na to, że tutaj coś się wyrówna w końcu, dojdzie do jakiegoś porozumienia między wami, ale tutaj coś jest zawieszone. Zawieszone, czyli to nie jest jeszcze ten odpowiedni moment na to, żeby właśnie tutaj coś doprowadzić do końca, żeby doszło do tego porozumienia, do tego spokoju wewnętrznego, bo tutaj widać, że ten ktoś bardzo się dołuje, mogę tak to nazwać, dołuje, bo coś zrobił ona czy on nie tak, tak? Zarzuca sobie, że mógł postąpić inaczej i czuje się tak, jakby poniósł klęskę. I to, że ten człowiek właśnie myśli tak bardzo, można powiedzieć, negatywnie dołuje się, wydaje mi się, że to też jest powodem, że to się nie posuwa do przodu. Ten człowiek liczy na to, że wy się pojednacie, że będziecie ze sobą rozmawiać. Tutaj dwa miecze są. Być może dla was jakiś nowy początek nastąpi, przynajmniej żeby wyrównać tutaj. Przedtem robiłam czytanie chyba dla bliźniąt. Tutaj też było takie wyrównanie w tamtym czytaniu, takie wyrównanie właśnie. Karty oczywiście były inne, ale też trochę było właśnie takich wątków jak tutaj, że ktoś chce coś naprawić. Być może maj jest takim miesiącem, aby ludzie w końcu przebaczyli sobie, pojednali się, żeby ludzie zauważyli, że to, co było w przeszłości, jakieś takie może nieporozumienia, nawet takie drobne nieporozumienia, kiedy inaczej się zrozumieliśmy, jakbyśmy chcieli się zrozumieć, tak to nazwę, tak? To niekiedy właśnie takie drobnostki doprowadzają do tego, że ludzie zamykają się w sobie. To jest taki problem, jeżeli ludzie ze sobą nie potrafią otwarcie rozmawiać i czasami dochodzi do takich drobnostek i coś się urywa.
Często jest tak, że my widzimy i rozumiemy coś tak, jakbyśmy chcieli zrozumieć, ale naprawdę nie staramy się wczuć w to, co ta druga osoba chce nam przekazać i pytać, dopytywać się, głębiej wchodzić w temat, drążyć, tak można powiedzieć, żeby tę drugą osobę zrozumieć. I właśnie dochodzi do takich nieporozumień, które sprawiają, że my zostawiamy nasze relacje na boku. I tutaj widać, że ten ktoś właśnie robi sobie wyrzuty sumienia, że coś mu, czy jemu, czy jej nie wyszło, jeżeli chodzi o was, bo być może było coś takiego niedopowiedzianego, coś takiego drobnego, ale niedopowiedzianego do końca. I tutaj macie szansę, żeby to wyrównać w tym miesiącu. W każdym razie, czy to ma aż tak duży wpływ, co tutaj jest na zewnątrz, na to, co się u Was tutaj dzieje? Być może tak. Być może nie, być może tak. Jeżeli te karty tutaj się pokazały, to na pewno ma jakiś wpływ. Ja podejrzewam, że ta siła, która tutaj w tym miesiącu Wam będzie potrzebna i właśnie takie wyluzowanie emocjonalne, być może da Wam również inne spojrzenie na to, co było z tym człowiekiem. Tak? Także tutaj może z jakąś osobą znowu się odnajdziecie i tutaj widać ten konflikt, piątka buław, być może byli jacyś inni ludzie również zaangażowani tutaj w tą sytuację i trochę właśnie ci ludzie doprowadzili do tego, że między wami doszło do jakiegoś, ja nie powiem nawet konfliktu, tutaj nawet nie mogę mówić o konfliktu, jakimś drobnym nieporozumieniu, czy po prostu człowiek się nie zrozumiał, tak? Tak jakby się chciał zrozumieć. W każdym razie mamy kochanków, tak jakbyście się odnaleźli z tym człowiekiem, wyszli na prostą z tym człowiekiem, tą relację wyprowadzili na prosto. Trójka buław, nowy początek dla was, nowe, można powiedzieć, nowe wypłynięcie na tą szeroką wodę. Król, król, król monet i śmierć, czyli coś starego, jakieś stare takie właśnie problemy pójdą w niepamięć. Tutaj dacie sobie szansę na coś nowego. Król monet się pojawił, czyli poczujecie, że jesteście na dobrej drodze, poczujecie, że macie to, co dla was jest ważnego, że właściwie w tym momencie nie brakuje wam niczego.
Nawet jeżeli będziecie sami, powiem tak, że nawet będziecie sami, nie będzie jakiegoś partnera na tle romantycznym z wami, to poczujecie taką stabilność życiową, poczujecie, że ten moment jest super i czujecie tą siłę, tą energię życiową, poczujecie te nowe możliwości, jakie wam życie daje, czujecie to słońce, te nowe inwestycje, które tutaj w waszej podświadomości są. Ja podejrzewam, że będziecie w tym miesiącu czuć się dobrze z tymi ludźmi, których macie wokół siebie, obojętnie czy to jest wasza rodzina, znajomi, czy właśnie partner, czy partnerka, być może ktoś taki jest, być może kogoś takiego nie ma, ale zawsze jakichś ludzi macie w swoim życiu i z tymi ludźmi będziecie się czuli naprawdę bardzo dobrze. Dla niektórych może się naprawdę ten partner życiowy pojawić, przynajmniej może się ten potencjał pojawić, jakiś potencjalny partner, tak? Bo tutaj ci kochankowie są. Także ta karta może świadczyć również o takiej relacji romantycznej, ale o innych również relacjach, jakie mamy w życiu. W każdym razie, tak czy inaczej, widać, że nie będziecie sami, widać, że z kimś, z kim może nie posuwało się wszystko tak do przodu, jakbyście sobie tego życzyli, tutaj troszeczkę nabierze tempa. Ja nie powiem, że to będzie tak szybko coś będzie się działo, ale dojdziecie tutaj powoli, powoli właśnie do jakiegoś porozumienia. Być może dacie sobie szansę, żeby się spotkać, pójść na kawę, porozmawiać o czym. I to może być dla Was początek właśnie jakiejś nowej relacji, czy nowego poznania siebie. Być może wcześniej, jeżeli tą osobę już znaliście wcześniej, to nie było tej możliwości, żeby tak dobrze poznać ją, a tutaj widać, że będzie taki luz, taka błogość, spokój na to, żeby właśnie skoncentrować się właśnie na tym człowieku na przykład. Tutaj widzimy, tej karty nie omówiłam w waszej przeszłości, siódemkę kielichów, a ta karta jest kartą takich rozczarowań życiowych. I właśnie w przeszłości coś było, coś wam nie wyszło. Tutaj tu widać bardzo dokładnie, tak? Ten człowiek też łamie sobie głowę, zarzuca sobie, że właśnie mógł się inaczej zachować w przeszłości, bo to jakoś nie poszło do przodu z wami. I ten człowiek chce tej równowagi, chce to wyrównać, chce tutaj, żeby więcej klarowności było, być może chce coś wyjaśnić, porozmawiać.
bo widział, że on czy ona, że między wami jest jakiś potencjał. I czasami właśnie, tak jak powiedziałam, brakuje takiego porozumienia. Czasami my odbieramy tych ludzi naprzeciw inaczej, bo akurat jesteśmy sami sobą zajęci, mamy jakieś tam problemy, czy jesteśmy podenerwowani i ten człowiek nie ma szansy u nas. I przegapiamy kogoś, kto jest na przykład bardzo wartościowy, a później przychodzi taki moment, kiedy życie nam daje jeszcze raz tą szansę, zupełnie jesteśmy inaczej nastawieni, mamy inny fundament, można powiedzieć, na którym, fundament emocjonalny, na którym możemy się do tej osoby otworzyć. I to jest ważne, żeby właśnie w tym miesiącu wykorzystać ten fundament, a tym fundamentem będzie właśnie ten spokój wewnętrzny, siła, siła, no ten spokój wewnętrzny to jest to siła, tak jak powiedziałam, tak już na samym początku. I to będziecie wykorzystywać w tym miesiącu do budowania właśnie nie tylko takiej zdrowej relacji z tym człowiekiem, ale również ogólnie do budowania zdrowych relacji z innymi ludźmi, czyli więcej spokoju wewnętrznego, więcej takiego w swojej wartości, jeżeli będziecie czuć, tak jak tutaj ten król na przykład monet to pokazuje, będziecie czuć się bardziej taki zabezpieczeni w swoim życiu, to wtedy będzie Wam też łatwiej wczuć się w innych, dać czas innym, swój czas poświęcić, żeby porozumieć się w taki klarowny sposób z tą drugą osobą, a nie tylko na szybkiego, bo to co nagle to po diable, tak? Czyli jak coś się robi na szybkiego, to często się coś przegapi, albo się coś robi nie tak, tak jak tutaj właśnie te karty to pokazują. Także tutaj w tym miesiącu wydaje mi się, że to będzie dla Was taki bardzo przyjazny, dobry miesiąc, gdzie pojawi się dużo możliwości, a przede wszystkim możliwości na to, żeby budować zdrowe, mocne relacje, a te relacje, które były do tej pory takie niejasne, to żeby wyprowadzić na prostą, tak, abyście mogli w końcu porozumieć się i kto wie, kto wie, co może Wam właśnie ta relacja dać na przyszłość. Być może umocnić się, być może będziecie mieli, zainwestujecie w tym miesiącu i będziecie mieli na przyszłość takiego mocnego, dobrego przyjaciela, przyjaciółkę, a może nawet partnera czy partnerkę na przyszłość. Także kochani, życzę Wam tego <laughs> na ten piękny miesiąc, na ten cały miesiąc maj i oczywiście na dłużej, nie tylko na maj, tak? Aby ten spokój wewnętrzny Was nie opuszczał i ta siła życia dawała Wam potencjał na to, żeby budować mądre, silne, zdrowe relacje, które będą na dłużej już w Waszym życiu. Na zawsze najlepiej. Kochani, życzę Wam udanego miesiąca. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.